Drugą część programu zaczynamy pracowicie. Wiadomo, reklama dźwignią handlu. Tu jest długonoga dama i zajmuje się kolportowaniem tych mniejszych dźwigni, ulotek. Atrakcyjna dziewczyna plakatująca nocami przystanki. Ten pomysł musiał się zrodzić w głowie jakiegoś samotnego speca od marketingu. Nie jest to czynność skomplikowana, ale przeszkolenie zapewne było. Zgrabne ruchy, sprawne rączki, czasami ząbki w użyciu. I kolejny przystanek. Ciekawe, ile jej zadano tych przystanków do obrobienia. Technikę ma coraz lepszą. Wiadomo, im dłużej się pracuje, tym lepsze są wyniki. A firmy płacą za tę robotę marnie, bo marnie, ale to zawsze coś. I następna wyklejanka. Poprawka zębami, rączka gładzi ulotkę i gotowe. Kamerko, tu ważne są ulotki, a nie pracownik. Choć, no tak, jest warta grzechu. Nawet na nas nie spojrzała, pracuje dalej. Klei jakby, jak mawiał klasyk, z pasją. To akord czy co? Kamerko, czy wiesz, że na taką ulotkę spogląda dziennie około 1000 osób? Jej koszt produkcji jest minimalny, a korzyści spore. I właśnie między innymi dlatego nasze ulice są upstrzone tego typu ogłoszeniami. To najtańszy sposób reklamy. Tyle tylko, że polskie prawo uważa to za wykroczenie. Ulotkowiczka zachęcająca do 80% zniżki musi się teraz tłumaczyć sprawiedliwości. Ma do wyboru mandat lub pouczenie. A tak fajnie pracowała, taka sympatyczna, taka pożyteczna.